siódmego października dwa tysiące dwudziestego, siódmy dzień keto, jeden tydzień na keto udało się. Dzień oceniam w skali jeden do dziesięciu na cztery, gdzie przypomnę pięć to był ten poziom startowy. Dziś troszkę senny, troszeczkę sennie było, ale tak bez przesady. Porównywalny dzień jakościowo jak wczorajszy. Co jeżeli chodzi o dietę? No tu jestem sobą zaskoczony, bo myślę, że zjadłem około, nie wiem, półtora tysiąca kalorii, może dwa, co mnie trochę jakby zastanawia i martwi jednocześnie. Otóż śniadanie mm, zjadłem w pracy, bo nie zdążyłem wstać <laughs> wystarczająco rano. Weszły na śniadanko dwa jajeczka, troszeczkę kabanosów z drobiem, cztery sztuki, bo tam trochę było węgli. E, wiadomo, orzechy włoskie, orzechy laskowe i jeden brazylijski i ogórek kiszony. Zjadłem dwa ogórki kiszone sobie na, gdzieś tam na śniadanko. No i co potem? Potem troszeczkę nic i na obiad wszedł burger z bekonem z restauracji, która jest w budynku, w którym pracuję. I trochę, powiem szczerze, tak w siebie, można powiedzieć, wmuszałem tego burgera. Może tak jakby, jakbym go nie zjadł, tragedii by nie było. Faktycznie czułem burczenie w brzuchu, ale szaleństwa nie było, jeżeli chodzi o poczucie głodu. No potem długo, długo nic i wróciłem do domu i w domu sobie zrobiłem ostatniego burgera, ponieważ miałem jeszcze mięso z wczoraj. Zrobiłem sobie burgera też po swojemu, razem z sałatą, z ogórkami, z oliwkami, tam dwie sztuki oliwek wrzuciłem, jeszcze majonez, boczek, cebula i powiem szczerze, że bardzo mi to smakowało. Cieszę się, jakby w moim przekonaniu mam takie pierwsze danie, które jest takie keto, które umiem zrobić. Jeszcze cieszę się tym bardziej, że gdzieś tam w głowie mam, że jak się nauczę robić pieczywka takiego, które będzie keto, to tym bardziej będzie to zjadliwe i tym bardziej będzie pyszniaste. I to jest, to jest, to jest na pewno ciekawe doświadczenie, na pewno bardzo motywujące, że coś tam wyszło. Więc to jeżeli chodzi o jedzenie, trening to nic nie robiłem. Stan fizyczny oceniam ok, ale dzisiaj na przykład miałem tak, że mm, miałem miękkie nogi w pewnym momencie, jak na przykład wychodziłem z samochodu i, i szedłem do domu, miałem takie lekko miękkie nogi. Sen, problemy ze wstaniem, z zaśnięciem może też nie do końca, ale no tak z siedem godzin snu. Dzisiaj już zaczynam wdrażać w życie tę radość chodzenia spać wcześniej, stąd już tutaj Widzicie ten zlew i co tam jest, ale jest dwudziesta druga pięć i już powoli planuję się położyć, żeby ten sen miał lepszą jakość, żeby wstać sobie jutro, może nawet o szóstej, siódmej, to już troszkę późno, idealnie by było osiem godzin, o szóstej się obudzić, zjeść śniadanie i pójść wcześniej do pracy, to było super, bo też zależy mi na tym, żeby w pracy się pojawiać coraz częściej. Idealnie by było, gdybym był w pracy na siódmą, dlatego, bo potem jak od dziesiątej się zaczynają spotkania, to finał dnia jest taki, że dużo rzeczy robię, a, a mało efektywnie i po prostu mi się to nie podoba. Nie, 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 nie lubię tego, lubię czerpać satysfakcję z pracy.
Yeah, well, you know, that's just like uh, your opinion, man.
Więc albo bym chodził do pracy na dziesiątą i zostało do osiemnastej, co mi się nie widzi, no albo druga opcja, żeby zacząć przychodzić dużo wcześniej, więc to powoli sobie wdrażam. Ocena dnia, tak jak wcześniej mówiłem, cztery. Z aktywności chyba, chyba nic takiego znaczącego mi się dzisiaj nie przydarzyło. Kontynuujemy dietkę. Porozmawiałem jeszcze o może z takich ciekawych rzeczy, porozmawiałem jeszcze chwilę z Michałem. Znowu pozdro Michał, ukłon w twoją str-, w twoją stronę. Również ukłon w stronę Bartka. Dziękuję Wam ślicznie, chłopaki, za to, że mogę sobie z Wami porozmawiać o keto i o, o, o Waszych wrażeniach i o tym, jak Wy się realizowaliście w tej diecie. I też się właśnie dowiedziałem, że możliwe, że to, w jakim jestem stanie, potrwa troszkę dłużej. No ja myślałem, że ten najgorszy moment to będzie tak, będzie tak trwał siedem dni właśnie i że potem już ta tłuszczowa euforia się przydarzy. Z innych źródeł właśnie wiem, że to może trwać nawet do dwóch tygodni. Są osoby, które w cudzysłowie męczyły się przez cały miesiąc, trzydzieści dni. Dlatego doszedłem do wniosku, że myślę, że najbardziej miarodajne byłoby ocenienie keto tak naprawdę, naprawdę tak z perspektywy trzech miesięcy. Tak żeby być trzy miesiące na keto i faktycznie zastanowić się, co się dzieje, bo, bo zresztą Ketokocur tam na swoim kanale też opowiadał, że dziewięćdziesiąt procent osób właśnie w trakcie adaptacji rezygnuje, bo keto złe, bo są senni, bo, bo zmęczeni i tak dalej, i tak dalej. Ja przez to przychodzę, niemniej jednak rozumiem, że to są pewne um, jakieś konsekwencje tego, że po prostu zmieniamy wszystko to, co się dzieje u nas w organizmie. Mam wrażenie, że to jest trochę tak jak w takich, wiecie, filmach, jak, jak superbohater się tak przeobraża i on gdzieś tam, ten proces przemiany jest takim wielkim cierpieniem i na samym końcu wychodzi ten superbohater. No, albo jak w jakichś horrorach, tak, że jakiś tam kokon czy, czy coś w tym stylu się dzieje i potem jakiś super potwór <laughs> wyłazi.
No nie, to, to, to już nie jest ta metafora, nie idźmy tę drog- w tę stronę i, i tą drogą, więc widzę to trochę na zasadzie takiej, powiedzmy, ala mutacji, którą przechodzi, nie wiem, X-Men czy coś w tym stylu, tak? Nie jest to miłe, nie jest to przyjemne, ale osobiście gdzieś tam podświadomie wyczekuję tego momentu, w którym poczuję się lepiej, będzie ta euforia tłuszczowa i będzie to na pewno cieszące. Niemniej jednak teraz, tak jak mówię, martwi mnie trochę, że mało jem. Po prostu najzwyczajniej w świecie emocjonalnie mnie to trochę martwi. Tak jakby zsumować te wszystkie jedzonka, które dzisiaj zjadłem, to by tak wyszło z dwa i pół tysiąca kalorii w polotach, może, może więcej. Jest to, jest, jest to, jest to coś martwiącego, bo, bo to nie jest jeszcze nawet wszystko, co powinienem zjeść, jeżeli chodzi o mnie. Nie chcę się po prostu jakby jeść, coraz mniej się chce jeść, a, a człowiek czuje się jakby przez cały dzień tak w miarę okej, przynajmniej dzisiaj. Więc to tyle ode mnie. Dzięki i do zobaczenia.